Cześć, witam was wszystkich w kolejnym materiale. Dzisiaj będzie taka dniówka nasza. Część większa pastwiska jest już ładnie skryta grazingiem. Ja już przywiozłem i jadę dalej pracować. Mówię, pokażę wam, tak stąd zaczynając będzie, mam wrażenie, interesujący, a tyle, aby wam to pokazać. Właśnie jesteśmy po rodeo lekkim, nie nagrywałem, ale wam opowiem, jak to wyglądało, bo było to wiadomo trochę, może nie, że nerwów, ale takich, no wiadomo jak to bydło, dzikie z pastwiska. Te wszystkie były podegnane pod ścianę, tu wpuściliśmy wszystkie cztery Herefordy mamki i po kolei tu je wypuszczałem i została tylko ta jeden odsadek. Wtopiła się w tłum, jest tych rozmiarów co reszta bydła. Teraz będą się obskakiwać, trochę ten adrenaliny jeszcze w nich wszystkich jest. Ale zobaczymy, jak to będzie ten. Powinno być wszystko dobrze. Znowu Herefordka powinna mieć teraz trochę chłodu, bo ona jest przyzwyczajona do trochę zimniejszej temperatury, więc muszę też to mieć na uwadze. Będą się głupio obskakiwać teraz, jak nie wiem, ale dobrze są w jednym wieku, nie będą się za bardzo odganiać, przeganiać. Tak jak myślałem, tam są cztery te mniejsze, obok siebie też trzy czerwone, jedna czarno-biała, a tu są te większe, czerwona jedna i trzy czarno-białe. Mam takie dwa kojce po cztery, znaczy w jednym kojcu dwie grupy po cztery sztuki. No i zobaczymy, jak się tutaj wszystko będzie sprawywało. No, szkoda, że nie nagrałem, ale mówię wam, że to jeszcze nie mam żadnego poskromu, ani nic fajnego do oddzielania, tylko jest tak, jak się uda. No i tak to wygląda aktualnie jeszcze. Tu się młode uczą nadal pić, co widzieliście w odcinku ostatnim, że są przegonione. Sobie kukurydzkę jedzą. Dostały pół taczki, ale widzę, że jutro mogą bez problemu nawet dostać może całą. No bo jest jakaś 15, 14, coś takiego. A no, może nawet 14 jest. A one tutaj no już mają tylko tyle kukurydzy. Więc jutro dostaną rano więcej. Trochę już. Bo widać, że takie jest zapotrzebowanie i na razie wiadereczko śruty zbożowej dla nich, na nich dwa wiaderka dziennie.
Czyli teraz mam tu 8 sztuk, czyli w połowie ten kojec jest zapełniony. I jak tak widzę, że druga połowa gdyby weszła, to by miało jeszcze dużo luzu, więc dobrze wyliczyłem około 15 sztuk. I się zrobiło bardziej kolorowo, więcej czerwieni niż bieli jest aktualnie. No do tego kojca tutaj nie będzie nic z odsadków można dołożyć, no bo najbliższe ocielenia to będą dopiero gdzieś no wiosną, czy tam latem, nie pamiętam dokładnie, więc prędzej jako kolejna grupa mogą tu wejść. Ale to mniejsza o przyszłość, na razie cieszmy się tu i zajmujmy tym. Więc tak to tutaj wygląda system i ogólnie zamykam, żeby tu im nie wiało. No bo jednak cielaki tam były z obory wypuszczone. Zastawione ciągnik. I mam tutaj na przyczepie trochę ziemi przywiezionej, gdzieś to wysypię. Tutaj w rodzinie poproszono mnie o podstawienie przyczepy, żebym ziemi trochę zabrał nadmiar. No i taka tu jest mieszanina. Wysypię może od razu tu na podwórko w dziurę. A jak nie, no to tam gdzieś jest pełno tych kupek z ziemią. W dzisiejszym dniu za dużo teraz się nie działo. Tam przy domu trzeba było też posprzątać trochę z racji zbliżających się, no już świąt, można wyrzec. Co prawda jeszcze dwa, no, oprócz niedzieli 2 dni robocze. Dziś jest sobota, ale no wiadomo jak to jest, lepiej trochę szybciej. Tu mamy lekki ryk od strony tutaj mamek mięsnych. No z racji, że została oddzielona ta jedna, więc mama trochę za nią ryczy. Na razie nie jest źle, zobaczymy, oby koncertu nie było. To tylko jeden odsadek, więc nie powinno być tak źle. Ja idę właśnie zobaczyć, czy mają wodę. I ewentualnie im nalać. I nie pamiętam, czy prąd był prąd włączony. A wody jest mało. To się naleje. O, tam nie wiem, czy widzicie dobrze. W oddali ryczy. Ta jedna sztuka, ale ona już dość galancie została wydojona przez tą młodą, więc to był czas na odsadzenie jej, żeby zdążyła się odbudować.
Dzisiaj za dużo w planach już nie mam. Tamtą przyczepę z ziemią wyżej wyrzucimy ją na podwórek. I z takich prac to dzisiaj będzie już na tyle, bo jest zimno i robi się ciemno, to nie ma co tam też przesadnie szukać sobie jakiejś roboty z racji tego, że nawet jesteśmy w miarę obrobieni. Ewentualnie można było umyć traktor, ale zaciągać się mrozem, więc odpuściłem sobie ten temat. I co jeszcze? Ewentualnie schować jakąś tam maszynę, co się mieszczą, to by można było myśleć o schowaniu ich tutaj do tej obory. No ale to na razie jeszcze jest też temat na później. 60 teraz pomiędzy świętami a Nowym Rokiem jakoś jedzie do mechanika, żeby tam wymienił pompę paliwową, bo jest już druga po regeneracji zrobiona i trzeba tylko je podmienić. Tak się uzgodniliśmy. Zobaczymy. No i trzeba by otworzyć całą pokrywę i tam zajrzeć do silnika, bo wydaje nam się, że to już czas. Jak widać, jest tu nieco ciemno, ale zostały te dwie sztuki, które tu są. No i na razie tu będą, albo się sprzedadzą i ktoś je kupi, a jeżeli nie, no to ta będzie mogła być podpasiona i praktycznie wyjeżdżać, no ale no to jeszcze to z tą. I tak nie można nic zrobić, więc na razie będą obydwie tu stały. Tutaj wszystko pusto, tu też pusto, trzeba tylko wziąć i to porządnie posprzątać do zera, no z racji, że tu nie będzie raczej nigdy bydlaków, no to słomę trzeba posprzątać. Udało się, jak widać, wywrócić ziemię. Wszystko chyba odpadło. Albo jeszcze widzę, że coś tam jest na kamerze. Udało mi się podejrzeć. To chowamy. Znaczy no. Chowamy w tłok przyczepę i odstawiamy z powrotem. Wezmę tura, od razu tą ziemię też porozgarniam.
Dobra. Udało się wysypać. Tam dużo nie ma, tam pół metra, 2 tony. To się rozgarnie i takiej górki nie będzie, takiego dołku nie będzie w sumie, o. Przyczepę dobrze byłoby zostawić gdzieś tutaj, aby nie przeszkadzała, a tu za dużo też nie ma do czego przeszkadzać, to się trochę cofniemy. Aż za mocno, bo przyjazdu nie będzie. Jest ok. Wąż odkładam. Odpinamy i nie będzie przeszkadzała. Jeszcze tylko zamknięta elegancko. Dobra, jeszcze coś mówię, sobie pomyślałem, coś tam uda mi się może z głowy nagrać, żeby nie tylko wszystko z ręki, skoro mam kamerę. Też myślałem, może uda się spiąć tak, żeby coś nowego kamerę użyć, jakąś może coś nowszego, nie wiem. Ktoś kto nagrywa, może coś poleca. Też w nie za dużych pieniądzach z GoPro. Aktualnie mam ósemkę, myślałem może jakieś dziewiątka, dziesiątka. Czy to się czymś różni, czy raczej za dużych zmian nie ma. Więc tak pomyślałem właśnie o tym. Jest tu jeszcze trochę roboty, ale nie wszystko idzie się wyrobić tak jakbym chciał. Dlatego o. No, dlatego trzeba po kolei po trochu coś działać. Innej opcji nie ma.
Porozgarniamy to trochę, tu będzie już wyżej. I nie będzie tak, mam nadzieję, takie się błoto robiło. Zobaczymy. Najlepiej to normalnie byłoby wziąć jakiś wał i to podwórko tu zwałować, ale mróz się nie śpieszy, aby tu przychodzić, więc to też za dużo by nie dało. Tak mi się wydaje, że i tak bym raz, dwa to rozjeździł. Tu jest taka ziemia trochę z gruzem, no to liczę, że to zamiast takiego masła to się w końcu zacznie robić takie, tak jak powinno być, takie bardziej to twarde podwórko, sztywniejsze. Ale wiadomo, bez żadnej kostki ani betonu, no to nigdy nie będzie idealnie. A to też jest spory koszt na nasze metry, jakie tu są, więc jak jest możliwość, to coś tam się zawsze przywiezie. I praktycznie ta góra piachu, co tu była, jest już ślad po niej tylko. Znaczy no, duża w sumie nie była, ale no trochę ślad był. Rozjadę, żeby trochę się ułożyło. A resztę to i tak jeszcze. Coś czuję, że może jak będzie trochę suszej, to tym wałem przyjadę, żeby to wszystko ubić bardziej, tak jak to pod pryzmy zawsze wałuję. Nie wiem, czy starsi widzowie wiedzą, pamiętają. Dobra. Trochę tej ziemi z tych kupek jeszcze mam, to po rozważenia tak przywiozłem, ale nie ma za bardzo na co, tam jeszcze od drugiej strony też przecież jest trochę tego. No i tak jest i nic z tym się nie robi. Ale jak będzie potrzeba gdzieś, to się to rozgarnie. Miało być z początku wszystko tam wywiezione z tyłu pod kiszonki jeszcze, ale na razie trochę zmienił się plan jakby i tam to, co jest, jest wystarczająco.
Podgarnę trochę obornik, skoro już tu mam ciągnik odpalony, to będzie trochę już podrzucone. Tak myślę, że pewnie będzie trzeba jeść po świętach, po Nowym Roku, wziąć też przyczepą naszą, jak będzie 60 po remoncie, i wziąć i powywozić trochę, bo już przed remontem się nie zdąży, więc będzie trzeba po tym remoncie. Planów dużo, czasu mniej, ale jak to u każdego rolnika. A dużego monologu wam już nie będę robił. Wydaje mi się, że jakiś tam dzień z farmy. No coś tu udało mi się pokazać, skamerować. Dzięki temu no będzie co oglądać na weekend i ewentualnie po weekendzie. Jeszcze jest parę dni roboty, to coś tam się zawsze dogra i wrzuci na te świąteczne dni też, żeby było. A teraz jadę już, zaparkuję ciągnik sobie pod płotem jak zawsze. A tu, bo tutaj tak trochę od wiatru jest ochroniony i dzięki temu też no tak szybko tu nie marznie, mam wrażenie. Więc na dzisiaj byłoby na tyle chyba. A może jeszcze uda mi się gdzieś włączyć za chwilę.